Well, I'm taking my time. I'm just moving on. You, you, you'll forget about me after I've been gone.
Siemanko ludziska, z tej strony Wojciech i witam was już w czwartym odcinku budowania składu. Nie wiem, czy będzie wam to w jakiś sposób przeszkadzać, ale ten odcinek nie ma żadnego związku praktycznie z poprzednim. Postanowiłem, że zrobię go zupełnie inaczej, bo nie chcę mi się po prostu robić drugi raz składu dookoła Podolskiego, więc zaczynajmy od razu. W bramce mamy Ruffiera. Jest on gwiazdą tego zespołu, jest maksymalnie świetny. To jest jeden z lepszych bramkarzy, jakimi grałem, jeśli nie najlepszy. Nie mogę się doczekać, żeby przetestować Inform, jego refleks jest genialny i po prostu muszę przetestować Inform i nie wiem jeszcze jak to zrobię, ale jakoś to zrobię. Na środku obrony mamy Youngem Biwę oraz Felipe Mexesa. Mexes generalnie jest tym wolniejszym, natomiast posiadającym gorsze główki, a Mbiwa jest tym szybszym, aczkolwiek obydwa mają zarówno dobre główki, jak i dobre statystyki e, obrony, także są bardzo dobrzy, obydwaj są e, tak zwanymi non-rarami, czyli takimi zawodniki, nie, zawodnikami nieświecącymi, i więc można obydwu dorwać za dosłownie czterysta pięćset coins. Na prawej obronie mamy Torosidisa i na lewej obronie mamy Armero. E, Armero generalnie jest dużo szybszy w stosunku do Torosidisa. Torosidis jest jednak dużo wyższy, silniejszy i gra bardziej dla mnie przynajmniej jako taki trzeci środkowy obrońca, podczas gdy Armero dużo bardziej angażuje się w atak. Jest dużo szybszy, no właśnie. Jest taki, no miał parę asyst nawet. Na środku pomocy z tyłu troszkę mamy Guarina oraz Greco. Zaczniemy sobie od Greco. Jest on dosyć wysokim zawodnikiem i dobrze się sprawował. Strzelił dla mnie jedną bramkę, która nie znalazła się z montażu, bo był to bardzo fajny wolej, niestety tylko na pustą bramkę jest dosyć słaby. I Guarin, no to same statystyki mówię, z takim mówią za siebie. Ten strzał ma najlepszy strzał, ten koleś ma najlepszy strzał w grze, nie ten strzał ma najlepszego kolesia w grze. Bleh. Przejdźmy do środkowego napastnika, jakim jest Ibabo. Ten Murzyn, tak powiem to, ten Murzyn jest świetny, jest bardzo wysoki, jest do tego bardzo szybki, ma świetny strzał, świetne główki. On robi wszystko, on jest wszędzie, on strzela tyle bramek i on jest genialny i to jest druga gwiazda zespołu, wow, on jest świetny. Napastnikiem będzie Muriel. Wszyscy widzicie, się pięknie łączą. Nie wiem, z czego to wynika, że jest tyle Kolumbijczyków w Serie A, natomiast Muriel ma świetny dribbling, cztery gwiazdki, świetne tempo, dobry strzał, bardzo dobry napastnik, świetne wykończenie. Wszędzie, wszędzie dobrze gra, już chyba trzeci skład jakim jest. I gwiazdy zespołu kolejne, dla których to zrobiłem, ten skład, czyli Fetfat, Sidis oraz Ortega, czyli dwóch pięciogwiazdkowych srebrnych zawodników.
Ortega jest wyższy i jest odrobinkę na karcie szybszy, natomiast dla mnie Fetfatsidis przez to, że jest niższy, jest taki, nie wiem, mam takie wrażenie przynajmniej, że jest troszkę szczuplejszy, to odrobinę szybciej biega, natomiast łatwiej go odepchnąć od piłki. Obydwaj są świetni i tam Ortega strzelił dla mnie chyba trzy bramki, z czego chyba jedna jest w montażu, taka dosyć ładna, a Fetfatsidis strzelił chyba dla mnie tylko, strzelił dla mnie pięć bramek, ale dla tego składu chyba tylko dwie i obydwie są w montażu, także to jest dosyć dobry wynik, bo naprawdę on jest takim typem zawodnika w stylu Eli. Na ławce mamy tam jakichś randomowych zawodników. Paulo Machado jest świetny, ma świetny strzał, ale nie użyłem go w końcu. Masuku jest... fajnie się zapowiada, mam ochotę coś z nim zrobić, bo cztery gwiazdki, siedemdziesiąt siedem tempa na, na brązowym zawodniku to jest masakra. Pabon świetnie się może sprawdzać zamiast Ibarbo, ja natomiast postanowiłem, że jednak że będę używał e, Ibarbo. E, dobra, to by było na tyle. Zapraszam Was na bramki. Dzięki za oglądanie. Do zobaczenia. Hej!
I, mm, no words. My tears won't make any room for more, and it don't hurt like anything I've ever felt before. This is no broken heart, no familiar scars. This territory goes uncharted.
Everything I've done, everything I've made. Flip full circle, now I go a different way. And I took my pain and I threw it away. And now you always see Benny with a smile on his face. Attitude awesome, mindset positive. Went downhill, but now I'm doing the opposite. Now remember, I was choking under pressure. Now everything I do, I'ma do one better. And way back, it was nothing but a dream, something that I couldn't reach. Don't try, you'll be let down. No way, care less what you say. Just have a little faith, one day you'll be so proud. All you gotta do is believe, even if it means leaving where you came to be. And I won't forget the place I started, but where I'm gonna be ought to be uncharted.
No words. My tears won't make any room for more, and it don't hurt like anything I've ever felt before. This is no broken heart, no familiar scars. This territory goes uncharted.
I can't fight the feeling, I gotta let go. Touchdown, see me in the end zone, in a different time zone, wanna catch sleep. No luck staying up cause I'm antsy. I wanna look and see the places that I haven't yet. I wanna go and meet the people that I haven't met. Get linked to a way better network. Work hard so I'm bumping up my net worth. When you see me, I'm riding my own path. I'm hoping I don't crash, it's making me have a flashback. All or nothing, I'm trying to improve, get better and make moves in the groove, never unpack. Head on straight, I stay tight, dealing with the switches to richen up my life. Keep it pushing till I'm M I A, so I block out the hate and I go my way.
No words. My tears won't make any room for more, and it don't hurt like Anything I've ever felt before. This is no broken heart, no familiar scars. This territory goes uncharted.
Start out small, then work your way up, and keep your chin up when the day comes. And I'm sporting a smile when you see me wake up, cause I know I got life and it only comes once. And I would die for this, and I mean it. Love this shit, believe I ain't leaving. And this is something money can't buy. White boys can't jump, but I'm ready to fly.
No words, my tears won't make any room for more, and it don't hurt like anything I've ever felt before. This is no broken heart, no familiar scars. This territory goes uncharted.